Cześć, kochane osoby spod znaku barana. Witam oczywiście bardzo serdecznie. Z tej strony wróżka Apoloniia. Zapraszam na miesięczny horoskop. Zobaczymy, jaki ten październik będzie właśnie dla Was, czego możecie się spodziewać i jak będzie wyglądała Wasza przyszłość. E, dziękuję za komentarze, za to, że jesteście. Pozdrowionka oczywiście. Jeśli macie ochotę tutaj otrzymać nadal kartę tutaj z przesłaniem anielskim, to proszę wpisywać magiczne słowo karta i wtedy no tutaj prześlę Wam super zdjęcie z kartą, która jest specjalnie dla Was wylosowana, więc możecie jeszcze z tego tutaj oczywiście skorzystać, jeśli macie ochotę, jeśli tutaj e, oczywiście chcecie otrzymać takowe przesłanie, macie jakiś dylemat, e, a takie mm, przesłanie może Wam coś podpowiedzieć. Tak więc zapraszam oczywiście, jeśli jesteś tutaj pierwszy raz też, e, podoba Ci się kanał, no to fajnie by było, gdybyś zasubskrybował, zasubskrybowała kanał nasz Ezoporadę. Wtedy będziesz na bieżąco ze wszystkimi naszymi tutaj publikacjami. A jaki horoskop Was czeka? To już za chwilę będzie przedstawione. Cieszę się, że jesteście jeszcze raz. Buziaczki, jesteście cudowni. No i zobaczmy, kochani, jaki będzie ten miesiąc. Tradycyjnie zrobimy trzy kategorie, które zawsze tutaj dla Was robię serdecznie. No i tak, na pracę. Siódemeczka buław i kapłan. Całkiem spoko e, układ. Emocje, wędrowiec i król mieczy. Troszkę mieszany można powiedzieć, i zdrowie. Piątka buław oraz dziesiątka denarowa, czyli układ również mieszany. E, można powiedzieć, że nie jest to układ burzliwy bardzo, czy bardzo taki gwałtowny energetycznie, ale pewne przeszkody będą, za chwilę do nich przejdę. Zaczynamy od pracy, która też trochę ma konfliktową kartę. Jest to ta karta siódemeczka buław na aspekt pracy do piętnastego października, czyli tak naprawdę musicie się tutaj liczyć, że jakby zdobycie stanowiska pracy, no, jakiegoś osiągnięcia będzie wiązało się z walką, tak? Konflikt może być wewnętrzny, zewnętrzny. Siódemka buław proponuje tutaj postawę wojownika, by odeprzeć wszelkie ataki, by odpowiednio zareagować na pewne sytuacje. Więc jeśli tutaj chcemy obronić się przed czymś, pokazać się, zwyciężyć z rywalami, no to mimo wszystko niestety musimy się wykazać. To nie jest karta bierności i ta karta nie zachęca nas niestety do tego, żebyśmy tutaj stali w miejscu, tylko właśnie bronili się, pokazywali, walczyli, bowiem tu różne elementy będą wpływać na naszą postawę, no i na nasze zwycięstwo. Jeżeli mamy tutaj oczywiście pracę, również będziemy osaczeni przez różne okoliczności, osoby, będziemy stawiać opór różnym wyzwaniom i będzie trzeba właśnie tutaj się wykazać. Rywale mogą dać o sobie znać, czyli musimy energetycznie pokazać się naprawdę z dobrej strony. Nie możemy tutaj również jakby się odwrócić, obrażać, tylko musimy być właśnie takimi wojownikami i jakby szlifować swoje umiejętności. Tak więc jest to czas walki, konfliktu, troszeczkę zmagań, które mają w nas wyrobić pewne też cechy, więc nie bierzmy tego do siebie, że jest trudno, tylko po prostu starajmy się podejść do tego zadaniowo. I to jest do piętnastego października. Po piętnastym mamy kapłana. I kapłan jest już dużo spokojniejszy w energetyce. Jest to taka karta pokory, wiary, spokoju, takiego podejścia już znacznie wolniejszego do pewnych kwestii. Jeżeli szukamy pracy, to może być nam potrzebna rada, być może popełniamy jakieś błędy, a być może czegoś nie widzimy, może jakaś sugestia otworzy nam oczy. I kapłan jest też strukturą tradycyjną, czyli jeżeli chcemy zabłysnąć, musimy się pokazać z dobrej strony, ale poprzez tradycyjne, schematyczne, bardzo takie tradycjonalistyczne schematy. Czyli tutaj nie możemy, kochani, mimo wszystko kierować się taką wojowniczością, zapalczywością, bo ta energia już nie będzie tu potrzebna, ale spokój, wiara, pokora. Głównie pokora jest tutaj wyznacznikiem działań, bowiem dzięki niej jesteśmy w stanie rozumieć pewne przeciwności i umiejętnie na nie reagować. Mamy pracę, no to również ten kapłan jest aspektem właśnie takiego pokornego podejścia do pewnych kwestii, nie gwałtownego, nie takiego agresywnego. E, także być może będziemy potrzebować rady lub otrzymamy ją chcąc, nie chcąc, e, i ona może wpłynąć też na nasze przyszłe decyzje. Tutaj raczej ten czas po piętnastego października spokojny, stateczny, oparty na solidnych podstawach. I gdzieś tutaj możemy się spotkać z prawnikiem, opiekunem, kimś, kto stoi wyżej i zna się na formalnościach. Może być też urzędnik, tak? Natomiast tutaj pewne rzeczy powinniśmy załatwić w miarę statecznie, bez właśnie jakichś wojen. Natomiast emocje. I układ też mieszany. Pierwsza karta jest kartą ciekawą, bo to wędrowiec do piętnastego października. No i on Wam mówi oczywiście, żebyście tutaj, jeśli szukacie miłości, no to oczywiście podejdźcie do tego lekko.
Bawcie się, prowadźcie dialogi, podróżujcie, bądźcie w ruchu takim praktycznym i myślowym, czy takim podczas wymiany właśnie myśli gdzieś przez internet. Generalnie karta lekkości. Czy poznacie kogoś ciekawego? Możecie poznawać, możecie mieć też takie tendencje, że tam, prawda, będziecie mieć wpływ na młodsze czy młode osoby będą po prostu przez Was przyciągane. Natomiast czy wejdziecie w stały układ? No niestety do końca ta karta tego nie gwarantuje, bo jest to karta lekkości. Ale bawcie się, korzystajcie, chwytajcie e, życie, chwytajcie chwilę. Mamy tutaj kogoś, jesteśmy w stałej relacji, również lekkość bytu powinna nas ogarnąć, tak? Powinniśmy beztrosko spędzać czas z innymi. I to jest taki czas, gdzie możemy planować na przykład powiększenie rodziny, jeśli nie mamy dzieci. Jeśli mamy dzieci i chcemy mieć więcej, to też możemy o tym myśleć. Jeśli tutaj w ogóle mamy dzieci, no to przecież też możemy spędzać bardzo fajnie, miło, lekko właśnie czas w gronie rodzinnym, szczególnie właśnie z młodymi osobami, z młodą osobą. Młoda energia, może być odnowienie relacji troszeczkę, lekkość, podróż i taka tutaj bezkonfliktowa ścieżka, tak? Więc bardzo dobra karta, szczególnie dobrze z niej skorzystać, bo późniejsza, czyli po piętnastego października, to Król Mieczy, jest to bardziej surowa karta, bardziej intelektualna. Na przykład dla osób, które szukają miłości, jest to spotkanie kogoś bardzo bystrego, fajnego, intelektualnie sprytnego, ale jednocześnie niekonsekwentnego czy ostrego, bo to też jest karta sarkazmu, więc nie każdy żart, nie każda wypowiedź może nam się podobać mimo wszystko, bo jest to osoba taka bardzo e, ostra w wypowiedziach, choć może być to bardzo ciekawa relacja intelektualna. Czy Król Mieczy dotrzymuje obietnic? Nie zawsze. Niestety nie jest to karta dotrzymywanych obietnic, ale nie wolno się kłócić, czy nie <laughs> powinno się kłócić, bo jakby z tą kartą są problemy, gdyż no, Król Mieczy jest sam w sobie właśnie taki w słownictwie nieprzejednany, a więc konflikt z Królem Mieczy na fazie takiej emocjonalnej, w emocji, gdzie są na początku, będzie niekorzystny. Zresztą jeśli mamy kogoś też, ten Król Mieczy nie jest przyjemny w konfliktach, ale grozi konfliktem, bo Król Mieczy jest oschły, suchy taki i trzeba go rozumieć, trzeba mm, mieć jakby na względzie, że taka postawa surowa, męska trochę może być tutaj i nie ulegać należy tym negatywnym emocjom. Jeżeli coś nas dotknie, to dyplomatycznie to przekazać, natomiast nie kłócić się, bo z Królem Mieczy, zresztą tak jak z Królową Mieczy, nie warto, naprawdę nie warto wchodzić w ostre konflikty. To tutaj panowie będą decydować właśnie o relacji, o kształcie też.
Mogą być jakieś ważne rozmowy, urzędowe też kwestie związane z, z relacją, ale też oczywiście karta jakiejś niespójności, czyli jeżeli oczekujemy, że ten król mieczy no dotrzyma słów, no to może nie zawsze to mieć takie praktyczne przełożenie. Może poczekajmy z pewnymi aspektami. Natomiast zdrowie. I tutaj również macie układ mieszany. Zaczynamy oczywiście od piątki buław do piętnastego października. Jest to karta konfliktowa, zmagań, stanów zapalnych, stanów podgorączkowych, gorączki, bóli mięśni, ramiona, tutaj ręce, kręgosłup mogą okazać się konfliktowymi. Jest to karta walki, więc może być walka nasza z, ze zdrowiem, walka ze służbą zdrowia, z kimś, o, o, żeby nam pomógł na przykład, tak, zmagania różnego niestety rodzaju. Karta otrzymania wiadomości, które powodują konflikt po prostu i my możemy nie do końca z tym dobrze się tutaj czuć. Musimy walczyć, musimy działać, musimy jednak wykazać się w tej karcie. No i tutaj stany zapalne też oczywiście wchodzą w grę. Ciężko załatwiane jakieś sprawy, ciężko może być tutaj, ale warto walczyć o, o siebie, warto po prostu działać w tej materii, jednakowoż niestety nie będzie łatwo. Już znacznie lżej będzie po piętnastego października. I po piętnastego października macie tutaj oczywiście aspekt dziesiątki denarowej, która jest stateczniejsza, ale może mówić o e, na przykład e, wydatkach na zdrowie. No i te wydatki na zdrowie mogą być tutaj oczywiście mm, ważnymi. Może być ważny wydatek na leki, na lekarza, na operację, na jakąś terapię, na sprzęt rehabilitacyjny, ale dziesiątka denarowa jest dobrą kartą, bo ten wydatek będzie korzystny, czyli zakupimy na przykład coś, co nam pomoże, co nam będzie służyć i to zdrowie poprawi. Karta tutaj zwracająca uwagę na choroby metaboliczne, układu gastrycznego, przemiany materii jelit. Zwróćmy uwagę oczywiście na jakość jedzenia. Karta też mówi o chorobach przekazywanych z pokolenia na pokolenie, czyli takich, które są w obrębie rodziny i które mogą wystąpić u nas i kiedy, prawda, zobaczymy, że coś dzieje się podobnego, co już było w rodzinie, to może warto się zacząć działać i po prostu walczyć dla własnego dobra. Tak więc układ w tej karcie jest spokojniejszy, tak, bo oznacza, że pewne rzeczy załatwimy, mogą być wydatki, ale to wszystko przyjdzie z korzyścią do nas, czyli jakby, no wiadomo, no, to co robimy, robimy dla siebie. Więc warto tutaj zadziałać. Układ jest może i dosyć taki mieszany, ale nie jest zły. Nie, nie, wymagający pewnej postawy, ale mimo wszystko uważam, że dacie radę. Napiszcie w komentarzach, jak to wszystko przebiegło. Oczywiście ja Wam serdecznie dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.